Alo, alo, siemanko wszystkim. Witam na moim kanale, ja jestem Maku i dziś chyba kończymy Dziecko z żółtaczką, rozdział świąteczny, Wigilia. Mam nadzieję, że nie będzie to za długie. I co? Znajdźki mam wszystkie, jak widzicie. Prezent od doktora. Tu można sobie uaktywnić jakiś czarno-biały, bardzo niską rozdzielczość, tryb wielkiej głowy, ale nie będziemy się w to bawić. Pudełko zapałek bez, bez czapki. O, bez czapki, przebranie, czapka, korona, kapelusz imprezowy, kapelusz pirata, cienie. O, weźmy cienie. Dobra. Mm, i zakończymy. Prawdopodobnie odcinek chyba poleci we wtorek. Więc mówię, tam jest jakaś... W poprzednim odcinku było, że na marzec dwadzieścia trzy planują coś twórcy kolejnego, więc to już będziemy myśleć, jak dodadzą coś, a na dzień dzisiejszy mm, postaram się zakończyć. Dobra. W razie co, prośba o subowanie, łapkowanie i komentowanie. No i co? Przedłużając jak zwykle, kończymy tego dzieciaka. A poprzedni rozdział się tak zakończył, że się nie zakończył w sumie tak naprawdę, więc nie wiadomo co z tym dzieciakiem. Pojebany jest ten dzieciak, ale to już inna sprawa. Zimowy śnieg na futrze, czarny jak... No, przyjaciel jest blisko, tylko poza zasięgiem wzroku. Czarny śnieg w życiu nie widziałem. Żółty. Brązowy. Prezenty. A nie ma prezentu dzisiaj. O, cztery punkty jeszcze mi zapamiętało, że dzieciakiem rzucałem. Przygotuj się do świątecznego obiadu. Włóż dziecko do krzesełka. Choinka świąteczna. To, to, to żeśmy powywa... O, jaki, patrzcie, kurna, Matrix mały. Tu ogląda sobie ten świąteczny klimat. Tu już chyba znajdzie, kto nie ma. O, ciasteczko. No to gówny, gówniarz jeden mały. Spierd... O, patrzcie. Ej. No nie no, to ten piekarnik to trochę chyba trzeba naprawić. Kolego. A jednak skuszę się. Miałem się nie skusić, bo myślałem, że y, nic z tego nie będzie.
No szału nie ma. Co to jest? A, właśnie, prezent. Z miksturą. Ale patrzcie. Damy dzieciakowi? Sraki dostał. Ty, chodź tu, kurna. Ty, młody. <laughs> Młody. Młody, dostaniesz drugą bu- Teraz jeszcze jakieś inne. O, podamy cię, o. Tu cię podamy. Chodź tu, chodź tu. O, na deser. Czekaj. Marchewką i z kiełbaską. Niebieskie, a czerwone? O kurna. O ty kurna. Gnoja wysadziło. Żółte pewnie go powiększa. Te mikstury. No dobra, chodź tu. Miałem cię krzesełko wrzucić, to cię wrzucam do krzesełka. Wyjmij indyka z lodówki. Eee, to kurna, to jest... Jestem szybszy od gry. Szybszy od gry jestem. Dawaj, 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 dawaj. Wstaw indyka do piekarnika, to już było. Nie będziemy się tak oszukiwać. Powieś ozdoby na choince. O, nie wysadziło nic. Robimy to szybko. Już? Brakuje gwiazdy. Ej. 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 A skąd ja mam gwiazdę wziąć, ty? Sam siebie nie powieszę tam. <laughs> Żenujący żart prowadzącego. <laughs> I skąd ja mu gwiazdę wezmę? Dzieciarek. Dawaj ty, gnoju, chodź tu. Nie. Też nie jesteś gwiazdą, przykro mi bardzo. Bardzo byś chciał, wiem o tym doskonale. Tu się mikstury gotują. Gwiazdy. To się piecze.
Chochla nie. Dobra, idziemy szukać gwiazdy, no co no. To było to pomieszczenie. No. To jest ta gwiazda? Nie, to nie jest gwiazda. Kurna, przestraszone te zwierzęta. Jeszcze się nie pora ubierać. O! O! Ten jest podejrzany, ja go postawię tu obok nich. Nie chcę stać. Ry, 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 ry. O, narysował go w końcu. <laughs> Jak śnić jak król. Nie trafiłem. Kaczuszka. Tu są gwiazdy. Która jest z tych gwiazd? No żadna, czyli nie tutaj.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
Dobra, to już słuchaliśmy.
It started when I took this job, but I was not the first.
Klucz do sekretów. Idźmy tam na górę. Te najlepsze jest pomieszczenie demoniczne. Wtedy nic tu nie mogłem. Jest gwiazda. Ale prezent już mogę. Wkrótce. Uuu. Czyli czekamy na marzec dwadzieścia trzy. Wow, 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 wow. Szansa, szansa na sukces. Wypad z baru. Do widzenia, pokoiku demoniczny. Strychu demoniczny. <laughs> Pęknięcie jest. Dom nam się wali. Musimy się wyprowadzić. A, to ta głupia ta... A tutaj coś jest też. A tu nie byłem chyba jeszcze, czy byłem? Jest tu nic. Pytykyry, pytykyry, pytykyry. Dobra, bierzmy tą gwiazdę i... Ty, ty, ty. Tak. Zwykle przedłużam. Co się zesrało? No, dało się? Dało się. No chodź tu. Nie, indyk to tam musi iść chyba. O.
Dobra. No. Ty! Nic mi nie... Nie no dobra, zostawiłeś mi coś, ale... Ojejku. Sraki dostał. Dobra, czyli standard będzie ucieczka. A gdzie jest pielucha? Puh. Znajdź świąteczny strój na górze. Wiem, o który chodzi strój. Wiem, o który chodzi. Już wiem doskonale. Tu był, tu był. Nie, to w pokoju dziecka było. Ubierz dziecko w strój. Dawaj, będziesz elfem. Elfem, y, gangsta elfem będziesz. Gangsta elfem. O nie, okulary stracił. Włóż dziecko do krzesełka. A teraz cię upiekę? Coś to zmieni? Boją. Przycięło. Ty! Zbiłeś talerze. O, tak się nie będziemy bawić. Wyrzuć truchu indyka do kosza. Dobra. No. O nie, znowu ta super ekstra zarąbista lo- lodówka. Winiacz. Ty! Ty! Bałwaniasty! Chociaż ty. Ja zaraz ci dam. <laughs> Załatwiłem go. O nie, indyka muszę znaleźć. Podnieść doktor... To jest doktor Pluszak? No a gdzie jest indyk? Pogibało kogoś. Jest indyk. O Jezu. Jezusicku, Chrystusicku. Nie, najpierw to trzeba go upiec, ty. Dajże co?
Klikamy. Ty tu stałeś? Znajdź korbę. Coś tam. O, polas ten. Korbę do, od zabawki na piętrze. Jest korba. A gdzie jest zabawka, która ma? Nakręć zabawkę. O, zabawka się pojawiła. Na ryj mi wyskoczy coś pewnie. Podejdę bliżej, żeby był efekt lepszy. Tak się nie będziemy bawić. Luty. Wyjmij indyka z piekarnika. No żeż. Ten piekarnik nie może. No, to, to, to. Już ten piekarnik to... Ja wszystko widzę. O, i pluszaczki, i pan doktor Pluszak. A ja dostałem obsrane gacie do żarcia. Nie, ty się nie umiesz bawić, ty szczylochu, ty. Otwórz świąteczne prezenty. Co to jest? Samochód Zumi. O, patrzcie, jeżdżący. Jeżdżący samochód Zumi. A co to jest? A ta piłka? O. <laughs> Piu, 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 piu. Nie. To musi latać gdzieś tu. Słabizna. Tym cię zastrzelimy. Zabierz dziecko do łóżka. Idziemy. Pobawiliśmy się. Powygłupialiśmy się. Obrzuciłeś mnie kupą i wszystkim innym, a teraz spać. Łóż odpowiejku. Wyjdź i zamknij drzwi. Oglądaj telewizję. No. W końcu spokój. W końcu spokój. Będziemy oglądać ognisko. Chill out przy ognisku. Dawaj, dawaj. O, o, czarny kot. To jest ten, jak on miał, miał ten kot.
Podążaj za czarnym kotem. A, ślady zostawia, no i okej. A jednak, a jednak. Mm. What the fuck? Dowiedz się, że zaprosić czarny kot w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W międzyczasie możesz być do takich, takiej dyspozycji. Czyli co? Zakończyliśmy. Dziecko zostało zakończone. Czekamy na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli w sumie miesiąc. Jeżeli opóźnień nie będzie żadnych, to miesiączek. <laughs> Okej. Dzięki za oglądanie. Co złego to ja. Zakończyliśmy serię Dzieciaka z żółtaczką. Pomyślimy nad jak-, jakąś nową, może krótszą. Jeszcze raz dziękuję wam. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.